Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony XVader kropka P L. Sorry za palce. Dziś chciałbym powiedzieć, że... Kurczę, tu są dwa koty? <laughs> Nie, nie, nie. Jestem na, w miejscu tym, którym mieszkam. Właśnie wyszłem z tych drzwi. Tu jest kotek. Dla tych dwóch. Nazywam go Mruczuś, on nie ma imienia, to taka przybłęda. Więc nie ma. Czekajcie, żebym go nie zadepnął. Na ogon czy coś tam. Kurczę, gdzieś poszedł drugi. To jest nasz kot. To nie jest nasz kot. Nie wiem, co to za kot, szczerze powiedziawszy. A ja tak. Nie, chciałem powiedzieć po prostu, że ja jestem, bo jestem. Tak. I coś jeszcze. Tak. O, tam kury biegają. Patrzcie, jak poszły. O, jak poszły. A to jest Beethoven, ten piesek. A to jest Max. Beethoven! Maksio siedzi w klatce, bo on nie jest grzecznym pieskiem. Ucieka zawsze. A to zawsze podkop zrobi pod płotem, więc wymieniono mu płot. I po prostu już nie ucieka. A Beethoven to jest taki piesek, taki słodziutki, nie? On grzeczny jest, nie? Grzeczny jest Beethoven. Tak. Więc Beethoven jest grzeczny w porównaniu do Maxa. To dziwne, bo Beethoven to dziadek Maxa. Jeżeli to nie Bóg Maxa. Nie? To dziadek Maxa. Więc co jeszcze? Coś chciałem jeszcze. A nie, to tylko nie. Aha, chciałem powiedzieć, że to jest już mój czwarty vlog i że ja się cieszę, że jesteście ze mną na bieżąco. Mówił dla was XVader kropka P L i tą sensacją kończymy. Cześć!